Dzień dobry Państwu. W minionym tygodniu, to jest od szesnastego do dwudziestego drugiego sierpnia, na terenie naszego powiatu odnotowaliśmy łącznie dwanaście zgłoszeń, które dotyczyły pięciu pożarów, sześciu miejscowych zagrożeń oraz jednego alarmu fałszywego. W działania interwencyjne zaangażowanych było łącznie stu czterech strażaków oraz dwadzieścia pięć pojazdów z Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. I tak oto we wtorek siedemnastego sierpnia po godzinie dwudziestej trzeciej zostaliśmy powiadomieni o pożarze balotów słomy powstałym prawdopodobnie w wyniku podpalenia na jednym z pól uprawnych w Gródczanach. Do akcji skierowani zostali strażacy z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej oraz O S P Branice, którzy po dotarciu na miejsce zdarzenia podali prąd wody w natarciu na płonącą słomę, powodując ugaszenie ognia. Podobne w swym zakresie działania, polegające na ugaszeniu pożaru ścierniska oraz beli słomy, prowadziliśmy w czwartek dziewiętnastego sierpnia przed godziną osiemnastą na jednym z pól uprawnych w Czerwonkowie. Podpalenie było również prawdopodobną przyczyną pożaru, do którego doszło w sobotę dwudziestego pierwszego sierpnia przed godziną piątą w Pilszczu. Przybyli na miejsce zdarzenia strażacy z miejscowej jednostki O S P zastali stertę słomy w całości objętą ogniem. Wobec braku zagrożenia dla otoczenia oraz stopnia zaawansowania pożaru podjęto decyzję o odstąpieniu od działań gaśniczych, pozostawiając słomę do wypalenia, a następnie przy użyciu wideł i bosaków rozgarnięto pogorzelisko celem wykluczenia ukrytych zarzewi ognia. Łącznie cztery zastępy strażaków z Głubczyckiej Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej oraz O S P Zopowy uczestniczyło w akcji gaśniczej podczas pożaru zużytych opon, które, który również w sobotę dwudziestego pierwszego sierpnia po godzinie dwudziestej trzeciej powstał w pobliżu drogi krajowej numer trzydzieści osiem pomiędzy miejscowościami Mokre Kolonia a Zopowy Osiedle. Interweniujący strażacy w celu ugaszenia składowiska płonących opon podali między innymi prąd piany ciężkiej, zużywając łącznie blisko osiem ton wody oraz trzysta litrów środka pianotwórczego. W minioną niedzielę dwudziestego drugiego sierpnia po godzinie osiemnastej otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze, do którego doszło w jednym z pomieszczeń Domu Pomocy Społecznej zlokalizowanym w Baborowie na ulicy Powstańców. Na miejsce akcji natychmiastowo skierowani zostali strażacy z Głubczyckiej J R G oraz miejscowej jednostki O S P. Przybyli na miejsce zdarzenia, zastali zadymiony korytarz na parterze budynku. Kierujący działaniem uzyskał informację, że powodem zadymienia było zapalenie się wentylatora łazienkowego w jednym z niezamieszkałych pokoi, który po odłączeniu zasilania elektrycznego został ugaszony przez pracownika D P S u. Jednocześnie powzięto informację, iż żaden z mieszkańców oraz pracowników nie uskarża się na jakiekolwiek dolegliwości. Strażacy, wykorzystując wentylator osiowy, przewietrzyli korytarz oraz zadymione pomieszczenie, a następnie przy użyciu detektora wielogazowego dokonali pomiaru atmosfery we wszystkich pomieszczeniach, wykluczając obecność w nich gazów niebezpiecznych.
Ponadto w minionym tygodniu usuwaliśmy powalone na drogę drzewo w Głubczycach na ulicy Parkowej oraz konar zwisający nad linią telekomunikacyjną w Dzierżysławiu na ulicy Zamkowej. Trzykrotnie podejmowaliśmy działania związane z zagrożeniem powodowanym przez owady błonkoskrzydłe. Interwencje te miały miejsce w Baborowie na ulicy Stawowej, w Bogdanowicach na ulicy Zielonej oraz w Nowych Gołuszowicach. To na dziś wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wiadomości już za tydzień.